Co powoduje ból brzucha po lewej stronie? sześć minut. W przeważającej większości przypadków ból brzucha jest spowodowany nagromadzeniem gazów. Jeśli jednak ten ból jest silny, może to wskazywać na poważniejszy problem ze zdrowiem. Co powoduje ból brzucha po lewej stronie? Ból brzucha, czy też dowolny inny, niezależnie od jego lokalizacji lub intensywności, jest zawsze istotnym objawem, nawet jeśli nie wydaje ci się to jako szczególnie ważne. Nie powinieneś oczywiście mieć obsesji na tym punkcie, ani też próbować samodzielnie diagnozować tego zjawiska. Jednak nie powinieneś też tego zupełnie ignorować. Zawsze, gdy masz jakieś obawy lub czujesz, że kosinus jest nie tak, najlepszym wyjściem będzie zawsze skonsultowanie się z lekarzem. Ale co w sytuacji, jeśli masz ból brzucha po lewej stronie? Dzisiaj skupimy się na możliwych przyczynach tego powszechnie występującego zjawiska w postaci bólu. Pamiętaj, aby zawsze zwracać uwagę na swoje zdrowie. A jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, tylko twój lekarz może postawić ci właściwą diagnozę. W przeważającej większości przypadków ból brzucha jest spowodowany nagromadzeniem gazów. Jeśli jednak ten ból jest silny, może to wskazywać na poważniejszy problem ze zdrowiem. Ból brzucha po lewej stronie, co go powoduje? Nie bez powodu przygotowaliśmy dzisiaj dla Ciebie ten artykuł. Ból po lewej stronie brzucha nie powinien być w żaden sposób ignorowany ani też lekceważony. Jeśli którykolwiek z poniższych objawów wystąpi u Ciebie razem z nim, powinieneś natychmiast skontaktować się z lekarzem. Ból brzucha może mieć wiele powodów. Stały, tępy ból brzucha. To nie jest objaw, który jest ograniczony do jednego konkretnego dnia lub pojawia się na kilka godzin, a następnie znika do następnego miesiąca. Ból po lewej stronie jamy brzusznej, który utrzymuje się przez dłuższy czas lub pojawia się zawsze zaraz po jedzeniu, jest czymś, co należy koniecznie wziąć pod lupę. Nie potrafisz uzyskać ulgi. Jeśli zażyjesz środki przeciwbólowe, aby spróbować złagodzić ból, znika on na pewien czas, ale wraca z pełna moca w ciągu kilku godzin lub następnego dnia. Ból brzucha po lewej stronie jest jednym z najczęstszych rodzajów bólu, o którym lekarze słyszą od swoich pacjentów. W większości przypadków jest to spowodowane nadmiarem gazów jelitowych w tym obszarze ciała. Jednakże z racji tego, że ta część jamy brzusznej jest również miejscem, w którym znajduje się trzustka, żołądek, lewa nerka i wątroba, to od razu widać, że ból brzucha to kosinus, czego po prostu nie możesz tak po prostu zignorować.
Rozważmy niektóre z możliwych przyczyn występowania dolegliwości bólowych w tym obszarze ciała. jeden. Zapalenie trzustki. Jest to obok gazów i wzdęć najczęstsza przyczyna bólu po lewej stronie jamy brzusznej, stąd też jej istotne znaczenie. Zapalenie trzustki zwykle objawia się tak intensywnie, że konieczna jest natychmiastowa hospitalizacja osoby chorej. Układ pokarmowy, wątroba i trzustka. Zwykle będziesz odczuwać w takim przypadku bardzo silny ból brzucha, któremu towarzysza gorączka, wymioty i kolatanie serca. Zwróć uwagę na wszelkie drobne objawy w ciągu dnia, które mogą dostarczyć Ci istotnych wskazówek. Pomyśl o swoim trawieniu. Czy po jedzeniu czujesz się bardzo syty, ociężale i odczuwasz też ból brzucha po lewej stronie? Jeśli tak i ból ten jest naprawdę ostry oraz towarzyszą mu inne objawy, prawdopodobnie musisz natychmiast udać się do lekarza. Być może uznasz także ten artykuł za interesujący. Trzustka, oczyszczanie za pomocą ziół. dwa. Niedrożność jelit. Uważaj na wszelkie objawy wskazujące na potencjalną niedrożność jelit. Jeśli masz blokadę okrężnicy lub jelita cienkiego, może to skończyć się poważnym, nagłym przypadkiem wymagającym natychmiastowej interwencji medycznej. Jelita. Dlaczego występują przypadki niedrożności jelit i co to w ogóle jest? Ogólnie rzecz biorąc jest to blokada, która nie pozwala na przedostanie się pokarmów ani plynów wzdłuż jelit. Objawy tego zjawiska są bardzo oczywiste. Oprócz silnego bólu brzucha po lewej stronie będziesz mieć też gorączkę. Ponadto nie będziesz w stanie wydalić gazów ani też wypróżnić się. trzy. Uchyłkowatość. Uchyłki jelita. Uchyłkowatość jelit jest inna możliwa przyczyna powodująca silne bóle brzucha po lewej stronie. Ale co to takiego? W tym konkretnym przypadku w przewodzie pokarmowym pojawia się stan zapalny, tworząc ropne rany, które powodują naprawdę spory ból.